No dobra, na razie tu będzie biblioteka stała. Troszkę ją jeszcze powiększę. Tu już nie mogę, co prawda.
Stwory potrzebują większego legowiska.
Chyba się tam pomyliłem. Na północy. Zaraz to poprawię. Już czarnoksiężnicy z uśmiechem na ustach polecieli do swojej biblioteki, <clears throat> by wynajdywać nowe czary. I w końcu może by wynaleźli ten czar. Nie wiem, po kim mi audiencja, skoro i tak jej nie użyję. <clears throat> Chyba. To można zrobić przejście. Niezły szum się robi. To znaczy samo się nic nie robi.
Wyprodukowano pułapkę. Opracowano nowe zaklęcie.
Ty się ćwiczyć, ty się ćwiczyć.
Biblioteka jest zbyt mała.
Zawalenie. Lenie mają zawalenie. Zmiana planów, to będzie biblioteka. Chociaż i tak na pewno to nie wystarczy. Nie, gdybym teraz yy, tylko chciałem wybudować jedną taką dużą, a resztę bibliotek po prostu zburzyć, ale nic by to nie dało.
Dzień wypłaty.
Muszą być wszystkie trzy wybudowane, <clears throat> bo inaczej by się nie pomieścili. Pierwszy raz tak bardzo rozbudowuję swój loch, to źle. Ponieważ moją taktyką jest wybudowanie lochu, okopanie się i czekanie, aż przeciwnikowi zacznie brakować kasy. Tak jak teraz. I dopiero wtedy go zaatakować.
Wyczerpują się zapasy złota. Nie stać cię na trening stworów.
Zauważyłem. Kto tyle kasy zjadł? Okej, wszystko idzie do biblioteki. To źle. Massive satisfaction. I jeszcze troszkę miejsca jest. Ile jeszcze czarów zostało?
Opracowano nową komnatę.
Hmm. Tu będzie oczyszczalnia, tu niech będzie sala tortur.
Wyczerpują się zapasy złota.
Czemu nikt nic nie wydobywa? Wydobywają, wydobywają. Czemu ja się martwię?
Opracowano nowe zaklęcie. Stwory potrzebują większego legowiska.
Dobra, zrobię im większe legowisko.
Wyprodukowano pułapkę.
Nie ma problemu.
Warsztaty są za małe.
Ale tym razem ona będzie większa. O wiele większa. Oj, wydaje mi się, że po drugiej stronie coś chodzi.
Wyczerpują się zapasy złota.
I to nie byle co. Jednak nie, nie wiem. Moment. Nie, tu jeszcze nic nie ma. Ale tu już tak.
Opracowano nową komnatę. Stwory potrzebują większego legowiska.
Świątynia, brak przestrzeni, brak przestrzeni i uzdrowienie.
Wyczerpują się zapasy złota. Opracowano nowe zaklęcie.
Ale dziwnie to wygląda. Ale cóż, musiałem tak zrobić, żeby zabezpieczyć swój loch.
Nie stać cię na trening stworów.
Mówi się trudno. Wszystko dla bezpieczeństwa stworów. Chociaż powinienem ich olać.
Wyczerpują się zapasy złota.
Oni powinni chronić mój loch, a nie ja ich. Tak zresztą coś słabego tam sobie chodzi. Po drugiej stronie.
Opracowano nową komnatę.
A dobra, rozkopię to.
Przebiłeś się do nowego obszaru.
A to dusze! A właściwie jedna dusza. To nie jest żaden problem.
Gra zapisana.
Problemem jest to, że robi mi się ciemno w pokoju. <clears throat> Massive satisfaction.
Opracowano nowe zaklęcie.
A tu jest ktoś pod kluczem. I znowu woda. A tu jest znowu dusza.
Wyprodukowano pułapkę.
Wejdę tam.
Warsztaty są za małe.
Wejdę tam, ale wyczuwam pułapkę. Dlatego też będę musiał być ostrożny. O! Co ma taki... O, właśnie człowieczek? Nic nowego. To co yy, on, jego brat na poziomie trzecim. Ty też się szkól.
<clears throat> A co tu jest?
Opracowano nową komnatę.
Aha. Też wolne. Oczyszczalnia. To chyba wszystkie komnaty, tak, wszystkie komnaty. To malutka oczyszczalnia dla ogarów piekieł. Bo w poprzedniej krainie ich nie było.
Wyczerpują się zapasy złota.
Nie denerwuj ty.
Masz za mało złota. Zaatakowano twoje stwory.
O, o.
Nie stać cię na trening stworów. Twe sługi przegrywają. Twoje stwory atakują wroga.
Oh my god.
Opracowano nowe zaklęcie.
Samuraj.
Twe sługi przegrywają.
Massive satisfaction.
Twe sługi przegrywają.
Ja bym ich chciał żywych. Chociaż nie wiem, czy to możliwe.
Twoje stwory.
Kurczę.
Nowe zaklęcie. Twe sługi przegrywają. Za mało złota.
Aż ty to.
Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają. Twe sługi wygrywają.
Kurczę.
Twe sługi wygrywają.
Kurna, ten zginął. Dobra, olać to jest jeden. Jest mocno. Szkoda, że nie mam cmentarza. <clears throat> Naprawdę szkoda, że nie mam cmentarza. Tego dziadostwa to troszkę więcej chodzi. Możesz, mordę,
Zaatakowano twoje stwory.
Kto by się spodziewał tak szybko władcy krainy?
Gra zapisana.
Bądź co bądź, na pewno nie ja.
Twe sługi przegrywają. Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi przegrywają.
Massive Satisfaction. Walić go po łbie. Pomogę was troszkę. Oj! Te trochę to było naprawdę trochę. Gdzie jest moje więzienie? Moje więzienie mieści się w tym miejscu. Siema, ziomuś. Ja też go widzę. Moje stwory nie mają szans.
Twe sługi przegrywają. Twoje stwory atakują wroga. Nie stać cię na trening stworów.
Dobra, koleś.
Masz za mało złota.
Przydasz mi się.
Twe sługi przegrywają. Twe sługi przegrywają.
Kurczę, jaki twardy. Trochę to potrwa. Ale w końcu kiedyś go rozwalę. Jeśli będzie dobrze, nawet on będzie mógł sobie powalczyć z swoim byłym władcą. No, jeszcze trochę.
Mało złota.
No, dawaj, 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 jeszcze trochę.
Dzień
Raczej i tak nie mam wam czym zapłacić. Aj, nie trafiłem. Aj, trafiłem z silnego smoka. Tika! Zapomniałem o tym czarze.
Twoje stwory atakują wroga.
Oj, zmienił się w człowieka. Wolałbym walczyć na swoim terenie.
Twe sługi przegrywają.
To ja ustalam zasady walki.
Twoje stwory atakują wroga. Zaatakowano twoje stwory.
On tu wrócił. Znowu z tą samą siłą. Może zaraza. Jest, samuraj przyszedł na moją stronę. Szybko, chodź tu. No okej, atakuję go. Kurna, znowu nie zdążyłem.
Twe sługi wygrywają.
Winner! <clears throat> Z takim bardzo wysokim głosem. Bo jednak straty w stworach były bardzo wysokie.
Wyczerpują się zapasy złota.
I założę się, że nie było warto walczyć z tym władcą krainy. Znaczy nie warto, trzeba było z nim kiedyś w końcu walczyć, ale było jeszcze zbyt wcześnie, żeby z nim walczyć. Okej, trochę ciał tu będzie, więc mogę się spodziewać kilku wampirów.
Nie stać cię na trening stworów.
Witam pana. Albo sam się uleczę.
Wyczerpują się zapasy złota.
Straciłem mnóstwo stworów. Wszystkie są na pierwszym poziomie. Nie Massive Satisfaction. W tym jedna dusza. I kilka orków. Najważniejsze jest to, że pozbyłem się nadmiaru... <clears throat> Nieprawda, nie pozbyłem się nadmiaru czarnoksiężników. Nadal ich mam dużo. Dobra, przydałoby się dokończyć już w końcu tą oczyszczalnię. Która czeka już kilka minut na dokończenie. I przydałoby się wywalić ze trzech czarnoksiężników, żeby przyszedł ogar piekieł. Pan już jest zdrowy? Tak, no to chodź pan. Przyda mi się taki koleś przy ataku strażników. Na, na strażników.
Gra zapisana. Zaatakowano twoje